Siema, dziś to jest szósty odcinek Survivalu. Cicho pies. Survivalu. Złaź pies. Survivalu. Złaź pies. Survivalu na opaskiej mapie. I złaź. Więc e, jak zainstalowałem moda Minecraft Comes Alive. No tak, więc zainstalowałem tę moda i po prostu zainstalowałem. Więc tutaj można robić tam różne takie, takie tam różne rzeczy, o których powiem tam kiedyś tam. Peter the Priest. Dobra, wow. Więc hmm, nie wiem, co, co tutaj zrobię, może. Dobra, więc pójdę do innej wioski. Zrobię cięcie. No tak. Zrobię, o fuck. Zapomniałem wam powiedzieć, że zainstalowałem Mo Creature. Fuck. O sorry, że nie włączyłem tu mam item, już włączam. Dobra, jest tutaj już wioska. I tutaj jest kowal. O, tutaj widzicie? Wow. Y, więc to Mo Creature. Y, więc tutaj będzie spontanicznie w nocy. Jak na coś wlezie do tutaj. Tak, są sadzonki. Są sadzonki. Tak. Wreszcie. Wreszcie przeżyjemy. Dobra, więc można wracać. I'm the priest. The priest. Faje. Faje. A my. Ła! Spierdalaj. O! Down mnie goni. Lol, czemu mnie nie biną? O, koniki. Ptaszki. Dobra, gdzie ich tam? Dobra, mam około pół kilometra znowu, żeby przejść, ale tutaj też zrobię cięcie. Ech, więc tutaj też będzie cięcie. Dobra, to jest wąż. To wygląda wąż. Nas nie atakuje. Szczerze mnie.
W każdym razie mnie nie atakuje. To, e, e, miał moda na, e, że mogę na przykład robić różne narzędzia z obsydianu, co bym sobie zrobił obsydianowy miecz, ale to jest trochę głupie w tym modzie, bo jak wsadzisz e, o fuck, jak wsadzisz chyba jeden e, obsydian, e, sorry, jeden słonie, e, Endangered Mobs. E, jak wsadzisz jednego y, chyba dirta do craftingu, zwykłego craftingu, to y, wtedy no po prostu.